Radio Rekord FM.
Dzień dobry Państwu, Łukasz Kościelniak, witam bardzo serdecznie w porannej rozmowie Radia Rekord i telewizji Dami. Ze mną w studiu jest pani Magdalena Lasota, wiceprzewodnicząca Rady Miejskiej w Radomiu. Dzień dobry.
Dzień dobry, panie redaktorze, witam państwa.
Pani przewodnicząca, w czwartek czeka nas nadzwyczajna sesja Rady Miejskiej. Sesja zwołana na wniosek radnych Prawa i Sprawiedliwości, a dotycząca jednego tematu, czyli utworzenia w naszym mieście Centrum Integracji Cudzoziemców. Pani na myśl o tej sesji się cieszy, czy wręcz przeciwnie?
Panie redaktorze, no radni Prawa i Sprawiedliwości wykorzystują ten temat jako, próbują przynajmniej jako paliwo polityczne, aczkolwiek takie trochę słabe to paliwo według mnie polityczne, bo po pierwsze można by na temat tych centrów porozmawiać na sesji poniedziałkowej, zwyczajnej, więc według mnie, no oczywiście życzą sobie to jak najbardziej, tak? Obowiązkiem przewodniczącego jest zwołać taką sesję, na którym będzie no, omawiane stanowisko, tylko że dla mnie to stanowisko po pierwsze nic nie wnosi, po drugie radni Prawa i Sprawiedliwości jakby nie wskazali, kogo mamy zaprosić na tą sesję. No oczywiście dostali od przewodniczącego taką zwrotną informację, żeby wskazali, kogo na tą sesję należałoby zaprosić, bo coś, co jest bardzo istotne, to prezydent nic jakby, znaczy nie jest odpowiedzialny za tworzenie tych centrów właśnie
To może zanim, to ja tylko może przerwę, że nakreślić sytuację Centrum Integracji Cudzoziemców. Za jego utworzenie, powołanie, funkcjonowanie odpowiedzialna jest jednostka samorządu województwa mazowieckiego, Mazowieckie Centrum Polityki Społecznej i to ono de facto na zlecenie rządu tworzy i koordynuje całe działanie.
społecznej. Mhm. Tak, to wspólnie z wojewodą, tak. Dokładnie tak.
Radni Prawa i Sprawiedliwości chcą, żebyście Państwo przyjęli stanowisko, no, niejako wyrażające opinię Rady Miejskiej negatywne w sprawie utworzenia takiego ośrodka, ale też i wzywające pana prezydenta do działań. No tylko zastanawiam się, do jakich działań, pani przewodnicząca?
No oczywiście pan prezydent jakby do tych działań i do tych centrów, jakby to nie jest ani zadanie gminy, ani zadanie prezydenta. Według mnie to już klamka zapadła, ponieważ zostało podpisane już umowa, porozumienie między właśnie MCPS-em a MSWiA o tworzenie takich centrów 6 na Mazowszu, tylko że według mnie to Prawo i Sprawiedliwość, no tutaj radni no próbują to, co jakby zawsze i pan Kaczyński robił, czyli straszyć Polaków cudzoziemcami, a jakby trzeba się wczytać. To nie jest w ogóle nowy temat, trzeba od tego zacząć, bo jakby pierwsze wzmianki na ten temat już pojawiły się pod koniec zeszłego roku, o ile dobrze pamiętam w listopadzie, że takie centra będą tworzone. To jest po pierwsze.
No chociażby Konfederacja pod koniec zeszłego roku organizowała kilka konferencji, na których informowała o całej sprawie.
Tak. Informowała, tylko mówię, oni też to próbują jakby wykorzystać politycznie i straszyć mieszkańców. Jakby celem tych centrów będzie Taki cel nadrzędny to jest cel taki pomocowo-edukacyjny. To nie będzie takie centrum dla cudzoziemców, jak w Lesznowoli na przykład jest, takie pobytowe. To absolutnie nie ma z tym nic wspólnego. To będzie taka pomoc w wypełnianiu papierów, formularzy. Tutaj nawet wniosków żadnych nie będzie można składać, na przykład o tymczasowy pobyt czy wszelkich innych, bo to trzeba będzie robić tak czy inaczej, nie w tych centrach, tylko w Warszawie. Będzie to też cel edukacyjny, cel pod każdym jednym względem, jak się historycznym, jak się zaadoptować w Polsce, a dotyczy to już takich cudzoziemców, którzy tutaj jakby swój ośrodek życia mają w Polsce, więc
No tak, ale politycy Prawa i Sprawiedliwości mówią, że będzie to miejsce, gdzie owszem, oni otrzymają pomoc tutaj o cudzoziemcach, ale to będzie miejsce, gdzie będą się gromadzić, że będą tutaj mogli powodować różne niebezpieczne zdarzenia, że to jest też efekt tego, że jednak pan Platforma Obywatelska, wbrew słowom pana premiera Donalda Tuska, będzie realizowała pakt migracyjny, bo o tym mówiły władze Unii Europejskiej.
nie, to jest, mówię, demonizowanie oczywiście tego tematu. Nie uciekniemy od takiej rzeczywistości, która jest w całej Europie, że tych cudzoziemców w Polsce już mamy. Oni tutaj pracują, dzieci chodzą do szkoły i to, no ale tu chodzi o takich.
No tych, których mamy, to mamy, ale bardzo duża część może przyjechać, jeżeli ten pakt migracyjny będzie realizowany.
Nie, no panie redaktorze, no wszyscy wiemy, co mówił pan premier Donald Tusk i naprawdę nie demonizujmy tematu cudzoziemców w Polsce.
Ale też wiemy, co mówił chociażby ostatnio jeden z czołowych polityków zasiadających w ważnych organach Unii Europejskiej, który mówił, pan Magnus Brunner, mówił o tym, że żaden kraj nie będzie wyłączony z tego paktu migracyjnego, ale o tym, jak to będzie, no to przekonamy się w najbliższych miesiącach.
To zobaczymy. My, rozmowy już się dawno toczą, my mamy zupełnie inną sytuację, chociażby z powodu wojny u naszych sąsiadów na Ukrainie, gdzie my już wtedy przyjęliśmy bardzo dużo cudzoziemców i dlatego Polska tutaj jest pod tym względem wyjątkowa.
Czyli pani będzie przeciwko przyjęciu tego stanowiska, rozumiem, tak? Zaproponowanego przez radnych Prawa i Sprawiedliwości.
Tak, bo on nie ma sensu dla mnie to stanowisko.
A jednomyślność będzie w obozie Radomskiego Paktu Samorządowego? Bo ja sobie przypominam chociażby słowa pana Jarosława Kosiora z Polski 2050, który mówił, że on jest przeciwko takiej instytucji w naszym mieście.
Kosiora? Tego nie mogę panu zagwarantować. Zobaczymy na sesji. No, jakby w pewnym sensie każdy też odpowiada za siebie. Mamy pakt, ale pan Jarosław Kosior zrobi to, co będzie uważał, tak?
No zobaczymy też, jak zagłosują pozostali radni. Ważny temat, poszerzenie granic miasta Radomia. Podjęliście Państwo jako Rada Miejska w ostatnich dniach bardzo ważne stanowisko, które de facto uprawnia dalej władze miasta do starań o powiększenie granic naszego miasta. I Z pani zdaniem ta sprawa została załatwiona odpowiednio, bo chociażby politycy Prawa i Sprawiedliwości wstrzymali się od głosu, argumentując, że z wyjątkiem Marcina Majewskiego, bo to warto podkreślić, że jeden radny był za Prawa i Sprawiedliwości, że oni są za powiększeniem granic miasta, ale nie w ten sposób, w jaki zostało to zrobione teraz przez prezydenta Radosława Witkowskiego.
Ale no, panie redaktorze, no ja tutaj na przestrzeni lat, no to akurat no, muszę podkreślić to, że jakiekolwiek działania by nie podjął pan prezydent Radosław Witkowski, to akurat radni z Prawa i Sprawiedliwości zawsze mają jakąś ale i zawsze uważają, to zostało źle zrobione. No to jest polityka, no cóż mogę innego powiedzieć. Nie dało się tego inaczej zrobić, dlatego że taka jest procedura. I pan prezydent i pan sekretarz trzymali się procedury, czyli jakby pierwsza taka intencyjna uchwała o poszerzeniu granic miasta została przyjęta, o ile dobrze pamiętam, w listopadzie zeszłego roku i od tego trzeba było zacząć. Potem zostały ościenne gminy powiadomione, były konsultacje społeczne zarówno w Radomiu, jak i w ościennych gminach. No i kolejny etap to była ta właśnie ostatnia sesja, na której przyjęliśmy taką uchwałę o poszerzeniu granic miasta. No i do końca marca służby pana prezydenta mają czas, żeby taki wniosek wysłać do odpowiedniego ministerstwa, do MSWiA. No i tam powstanie ostateczna decyzja, na którą będziemy czekać. A jeśli chodzi o jakby sam fakt poszerzenia, to tutaj tylko chciałabym przypomnieć, że ostatnie takie poszerzenie granic miasta nastąpiło w Radomiu w 1984 roku, czyli wiele, wiele lat temu. I wtedy bardzo dużo okolicznych, no dokładnie ponad 4, i wtedy bardzo dużo okolicznych, no takich no wiosek, można by powiedzieć, zostało przyłączone do Radomia i są w granicy, dzięki temu się rozwijają.
Blisko ponad 40 lat temu.
A tutaj to jakby myślę, że pan starosta Waldemar Trelka tutaj tak bardzo ostro działał politycznie, ale tak
To też zaangażowani byli włodarze gmin, chociażby pan wójt gminy Kowala bardzo mocno krytycznie wypowiadał się na temat tych zmian.
nie no, byli zaangażowani, ale tak, tu się zgodzę, chociaż akurat te tereny od Krychnowickiej tam do Trablic, no przy Międzytorze tak zwane, tam jest uchwalony przez gminę Kowala miejscowy plan, który wcale nie wskazuje, że są to dla nich tereny inwestycyjne. To jest jedna kwestia. Druga kwestia to akurat no, gmina Jastrzębia, tak? Tutaj no, to przejęcie tych terenów, można powiedzieć, rekreacyjnych. No i są jeszcze dwa tereny z gminy Jedliński, z gminy Jedlnia Letnisko. To są ulice, tak? Orkana i Hermanowicz, które jakby częściowo są na terenie gminy Radom, a częściowo na terenie tamtych gmin. No i teraz tak kto ma inwestować, żeby tam naprawdę jakikolwiek rozwój był, więc tam akurat mieszkańcy, część mieszkańców jak najbardziej chciało przyłączenia do Radomia, dlatego że dzięki temu no, Radom będzie inwestował.
No akurat w wynikach, w konsultacjach społecznych pani radna tam byli mieszkańcy przeciwko.
No akurat Z pewnych innych powodów, o których nie będę teraz mówiła.
Ale bazując na wynikach oficjalnych, to jednak zarówno w konsultacjach powiatowych, jak i gminnych mieszkańcy byli przeciwni.
<laughs> Tym bardziej tam chodzi tylko i wyłącznie właśnie o ulicę, żeby był gospodarz tej ulicy i żeby można było inwestować.
Mhm. Pani radna, pytanie o pani tereny, jeżeli chodzi tereny działania, oczywiście mówiąc w cudzysłowie, jako radnej. Jakiś pomysł pani ma na zagospodarowanie parku na Ustroniu, bo wiemy, że do 15 marca trwały konsultacje społeczne w tej sprawie, no ale korzystając z pani obecności zapytam, jak pani jako radna widzi ten teren, co mogłoby się tam znajdować?
Znaczy, jakby już były dwa etapy konsultacji na tym terenie. To jest duży teren, to jest teren, znaczy tak naprawdę to od 2017 roku trwały rozmowy między Spółdzielnią Mieszkaniową Ustronie a miastem. Tam był taki prawny aspekt, gdzie spółdzielnia nie mogła przekazać tego terenu miastu. Na szczęście już jakby go nie ma i można było sfinalizować. Panie redaktorze, szanowni państwo, bardzo dużo mieszkańców się rzeczywiście wypowiadało, bo najpierw były konsultacje dotyczące tego, żeby Miejska Pracownia Urbanistyczna mogła zrobić koncepcję i na bazie jakby tych pierwszych konsultacji została zrobiona koncepcja. No i później te konsultacje, które teraz zostały zakończone, właśnie były odnośnie tej koncepcji. Oczywiście to jest na razie tylko koncepcja, bo tam jeszcze będzie później jakby realizacją zajmował się Wydział Inwestycji Urzędu Miejskiego i tam są przewidziane no, bardzo różnorodne aktywności. Tak? Z jednej strony taka część wypoczynkowa, część rekreacyjna, część dla dzieci,
Czyli dla każdego coś miłego.
tak, dla każdego coś miłego, tylko ostateczny kształt, no to jakby on też dopiero nastąpi, będzie się tworzył, bo tak, dlatego, że jeszcze trzeba będzie wziąć pod uwagę no, wszystkie te gestorów i wszystkie, tak, pod ziemią to, co się znajduje, ale na pewno te wszystkie aktywności się znajdą.
Będzie się tworzył.
Oczywiście też będziemy musieli szukać zewnętrznych pieniędzy, ale jak już zaczęliśmy, to i skończymy i będzie bardzo pięknie.
To pozostaje trzymać kciuki za to, żeby wszystko się udało. Natomiast na koniec naszej rozmowy, korzystając też z pani obecności jako pracownika spółki Administrator, chciałbym zapytać o to, co właśnie się dzieje w spółce Administrator, a w zasadzie o inwestycje, które są przez nią realizowane, no bo słyszymy, widzimy, apartamenty przy Borkach już powstały, chyba są już przygotowywane do oddania, a budowa jest chyba już na ostatniej prostej, tak?
Mhm. Tak, zgadza się, bo to już jest jakby drugi etap, dlatego że pierwszy etap został zakończony, tam są trzy budynki były wbudowane, już w zasadzie są, można powiedzieć, zagospodarowane, zamieszkane.
Pani przewodnicząca?
Teraz jest Już na wykończeniu drugi etap, dwóch kolejnych, tak, w ramach drugiego etapu i akurat cieszy się ogromnym powodzeniem, jakby, bo to jest taka tak trochę inna część miasta przy Naturze 2000 i dlatego jakby jest duże zainteresowanie, bo mówię, nie ta północ, północ miasta, tylko teraz ta część taka bardziej zielona, rekreacyjna i tutaj mieszkańcy jakby są mocno zainteresowani, ale też jeszcze skorzystam z okazji, że jestem tutaj u pana redaktora, to też muszę podkreślić fakt, że też jest w tej chwili procedowana budowa TBS-u przez spółkę administrator na ulicy Józefowskiej.
W ramach drugiego...
Przypomnę tylko, że bodajże 2 lata temu miasto przekazało spółce administrator, oczywiście za zgodą radnych, działkę na ulicy Józefowskiej właśnie pod budowę TBS-u. Już jest też jest robiona koncepcja, jest wyłoniona firma, która przygotowywuje, będzie łącznie z pozwoleniem na budowę. Także myślę, że w ciągu 2 lat uda się też taki budynek wybudować na mieszkania pod wynajem. Jakby jest to, wpisuje się w to, co też robi pan prezydent i Urząd Miejski, czyli też nowe budynki mieszkań tanich na wynajem dla oczywiście, bo taka jest ogromna potrzeba. Dawno też nie był taki budynek przez administratora budowany, chociaż zasób TBS-ów mamy bardzo, bardzo duży, także wpisujemy się jakby w potrzeby mieszkańców Radomia.
To ja tylko dopytam dwie kwestie. Pierwsza, jeżeli chodzi o TBS-y, to będzie jeden budynek, ile mieszkań?
To będzie na razie jeden budynek i tam będzie około 40 mieszkań.
Na razie jeden, więc rozumiem, że jest plan dalszej rozbudowy, czy budowy kolejnych takich bloków.
To wszystko też będzie zależało od tego, czy, no bo my jakby pod budowę mieszkań pod wynajem jakby tak nie kupujemy własnych terenów, no bo to jest oczywiste, więc jeżeli znajdziemy taki teren i oczywiście będzie taka wola ze strony pana prezydenta i radnych przekazania takiego gruntu administratorowi, to jak najbardziej w przyszłości będziemy kontynuować taką politykę.
To będziecie mogli. A jeśli chodzi o ten drugi etap na Borkach, kiedy te mieszkania będą udostępnione dla już potencjalnych, no nie potencjalnych, pewnie one są już sprzedane, ale dla mieszkańców, dla Radomia, dla innych osób?
No bo no jakby to się toczy równolegle, tak? No bo budowa, już rezerwacje, sprzedaż oczywiście. W tej chwili już praktycznie są odbiory, także można powiedzieć, że ten etap już też wszystko na bieżąco, wszystko na bieżąco, tak.
Czyli na bieżąco, wszystko się dzieje na bieżąco. Magdalena Lasota, wiceprzewodnicząca Rady Miejskiej w Radomiu, była dzisiaj moim Państwa gościem. Bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy serdecznie za uwagę na kolejną poranną rozmowę. Zapraszam już jutro. Łukasz Kościelniak. Do zobaczenia i do usłyszenia.
Radio Rekord FM.